Siemanero widzowie, jesteśmy dzisiaj w Adopt Me i mamy nowy update'cior. Jesteśmy widzowie tutaj na głównej jakby stronce, wczytuje nam się gierka i mamy nowy update'cior. Właśnie mamy tutaj dodany nowy, now, no, nowość w tradingu. Czyli zaraz wam wszystko powiemy, jest ten odcinek dzisiaj z kolegą, a więc wszystko oczywiście z Discorda, więc wszystko wam powiemy. Quick chat, tu wszystko jest nowa zmiana w trade'ach. Mamy, możemy tutaj patrzeć i reak-, reakcjonować na, jakby ży-, na żywo w trade'ach. I mamy nowe dwa zwierzęta. Yy, wąż i jakiś pelikan, więc tu mamy nawet go odblokować możemy. Tylko że on pewnie kosztuje, tak, on kosztuje trzysta pięćdziesiąt robuxów, ja go nie kupuję w tym momencie. Ale nie wiem, czy go kupię, czy nie. A więc widzowie, klikamy play i widzowie, nagrywamy ten odcinek. Siemanero widzowie, dzisiaj jesteśmy w Adopt Me, jak już przed chwilą wspomniałem w wstępie, dzisiaj jest ze mną gość z Discorda i jest nim Igor.
Siemano.
I w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy na nowym update'iku, na wstępie było też widać, co tam zostało dodane i zaraz sobie to opowiemy bardziej szczegółowo. Ale jedną rzecz, która mnie wkurzyła na początku tego update'u, jest to, że te mapki się tak często zmieniają, na przykład nie, jest w realu teraz jest jesień, a w grze mamy zimę. No to jest, widzowie, porażka. Co o tym sądzisz, Igor?
No, myślę, że to jest totalna prawda.
No to jest totalnie takie zepsute według mnie, no bo mamy w realu inaczej, tutaj inaczej, no nie wiem, powinni to jakoś zgrać, ale no tak zrobili.
Mogli dodać coś innego.
Dobra, co mamy dodane, już przeczytaliśmy. Zobaczymy sobie nowe peciszki na początku. Tam widzę, że jest jakieś iglo tam po boku, więc później sobie tam pójdziemy, bo myślę, że tam coś może być. A więc idziemy sobie tutaj. I tutaj widzowie na lobby mamy koło tego, mamy za sześć dni możemy... Czy mamy sześć dni na kupienie tych petów, a więc kupiłeś to, Igor?
Jeszcze nie, ale mogę kupić.
Dobra, to kupujemy. Ile to w ogóle kosztuje? tysiąc. Ja mam dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt, a więc kupujemy.
Tysiaka.
Boom.
Ja mam tylko pięć koła, więc chyba jeszcze mnie stać.
To tobie starczyło. Ale duży ten pet w sumie jest. W ogóle jaką on ma rzadkość?
No, ale fajny taki.
Sprawdzimy sobie. Uncommon. Kurczę, szkoda, że uncommon, a tak drogo.
Rare. A nie, uncommon, kurde.
Co nie?
Chociaż no peta w sumie fajny taki, duży. Zobaczymy jak dorośnie, czy jak będzie duży, nie?
Ale z rajdem ciekawie, albo flyem jakby wyglądał. Tylko że wąż z flyem tak średnio.
No.
Ale no. A pelikan jest kosztuje, jak widzieliście na początku widzowie.
Ciekawe, czy jak
Nie tutaj. Pelikan nam kosztuje tutaj trzysta pięćdziesiąt robuxów.
trzysta pięćdziesiąt.
On jest chyba ultra rare, z tego co pamiętam, czytałem. Nie wiem, ja bym go kupił, ale mam mało robuxów, a zbieram na V I P a i coś jeszcze, więc na razie widzowie podziękuję z tego. Jetpack był w sumie, w ogóle nie wiem, czy to będzie do kupienia, ale ostatnio był jetpack. On jest do kupienia dalej, czy nie?
Jetpack?
No.
Chyba nie. Chociaż nie.
Właśnie nie wiem, czy on jest, ale nie, chyba nie. No, nie widzę go już. Czyli jetpack nam zniknął. A co to jest to The Perfect Trade Saint Albatross?
Zawsze możesz kupić helikopter, nie?
Co to jest?
Aha, wiem, to będzie związane z tym iglo. A więc widzowie, tak w ogóle słabo się to nagrywa, jeżeli mamy porę roku jako jesień, a tu mamy zimę. Tak dosłownie inny klimat. Śmieszne aż w sumie. Dziwnie się czuję z tym, jak tak.
A za oknem wygląda, jakby było dalej lato.
No, za oknem jest lato. Dobra, więc tego peta sobie na razie weźmiemy, odłożymy. I teraz tak, widzowie. Jeżeli byście mogli, was bardzo proszę o subskrypcję na tym kanale, bo zbliżamy się coraz więcej subów do siedmiu tysięcy albo do sześciu sto, bo już jest sześć tysięcy czterdzieści, więc bardzo ładnie to wbijacie. Igor, prawda?
No, myślę, że to jest naprawdę prawda. I wiem, że pewnie na jakieś dziesięć tysięcy będzie jakiś giveaway, znając życie.
Oczywiście, na dziesięć tysięcy myślałem o czymś lepszym niż do tej pory. Robuxy, pety, wiele rzeczy by sobie będzie do wygrania, bo to jest jednak większa liczba. A widzowie, jak byście mogli zobaczyć sobie społeczność, to znaczy na informację mojego kanału, to zmieniłem sobie ym, opis i mamy na przykład daty ponumerowane, kiedy wbiłem dany próg subskrypcji, więc to jest też y, bardzo fajna opcja. Jeżeli chcecie, to możecie sobie sprawdzić. Ale dobra, jak zauważyłem podczas tego mówienia o subskrypcjach, mamy tutaj autko fajne do wydropienia.
Wiem, że
Patrz na to, widziałeś?
kupuję sobie prezent, zobaczymy, czy dropnie.
Właśnie sprawdzimy, czy dropniemy.
Za dwieście otwieramy i...
Uwaga, trzymajcie widzowie kciuki i co wydropnie tutaj?
I... Uncommon.
Uncommon, no niestety.
Kurde.
Ja w sumie tych rzeczy mam tu dużo.
Koko ten.
Ja mam dwa prezenty jeszcze chyba, albo trzy.
Kurde.
Bo mam, kup-, mam z tego ostatniego tego taska. Mam cztery ogólnie prezenty. Dobra, to otwieramy Big Gifta pierwsze.
Dobra, otwieram jeszcze jednego i...
Uwaga.
I common, kurde.
Ja widzowie, otwieramy, otwieramy i zobaczymy, co wyleci. Co wypadło? Aha, mi się tu nie widzę teraz.
Co trafiłeś?
Słuchajcie już. Aha, jakiś uncommon niestety.
Chyba uncommona, nie?
No, uncommon. Otwieramy teraz małego gifta. Zobaczymy, co wyleci. Oby nam wyleciała legenda, bym był pod wrażeniem. Wątpię, że to się stanie, ale... Uwaga.
Jak wyleci, daję ci śmigłowiec.
Common, no niestety. To też... Ale szkoda, że te inne prezenty się nie zmieniają.
Common. Jak wyleci ci legenda, to dostajesz ode mnie ten śmigłowiec.
No. Dobra, a więc w tym momencie, widzowie, robimy tutaj boosta i lajkujecie ten odcinek, żeby nam wyleciała legenda. Jeżeli nie wyleci, to znaczy, że słabo lajkowaliście i oglądaliście nie do końca. A więc uwaga, otwieramy kolejnego. Uwaga, żeby coś wyleciało, proszę. No nie.
Kurde, uncommon są.
Z dwóch big giftów wyleciało to samo, patrz. A zobaczymy, co z małego gifta teraz wyleci.
No, widziałem.
Uwaga.
Prosimy coś ciekawszego i widzowie, trzymajcie. No nie, znowu to samo.
Jej, ja mam.
Kupię jeszcze jednego dla pocieszenia.
Kurde.
Ostatniego. Dobra, uwaga. Co nam tutaj wyleci?
Gifcik na pocieszenia.
Nie wierzę, no co to jest?
On musi coś dobrego.
Balon. Dobra, nie kupuję tych giftów.
A, tam mam.
To się w tym momencie nie opłaca, chyba że będę mieć więcej kasy, no to kupimy sobie tego.
Kurde.
Może na następnym odcinku zrobimy. Dobra, co teraz robimy? Idziemy do iglo. Dobra, teraz sprawdzimy sobie, widzowie, iglo, bo jak mówiłem, że iglo też dodali z, z tą mapką zimową, więc zobaczymy sobie, co w niej chodzi, więc chodź, wejdziemy tutaj do środka. Yy, myślę, że po tej wodzie da się jeździć tymi łyżwami, więc zaraz sobie zobaczymy, czy da się jeździć jak w zimowym evencie.
Może jakieś pety dodali tu.
Oczywiście teraz pierników nie ma do zbierania, ale no chociaż można jeździć. Ej, to iglo wygląda ciekawie. Tu mamy, że shop here for trzydzieści pięć godzin. Czyli możemy coś tu kupić. Zobaczymy, co tu jest do kupienia. Aurora, co to jest?
Ty, ja tam widzę już pojazdy.
To jest tylko do gadania. Co? Co mówiłeś?
Widzę, że jest skuter śnieżny za tysiąc dwieście.
No.
Kurde, fajny.
Bo tu możemy kupić za siedemset jakiegoś peta, chodź, zobacz.
Możemy kupić pług za trzy tysiące i jakąś maszynę do eksplorowania tuneli za też trzy tysiące.
No. Tu jest jeszcze jakieś auto chyba. A nie, to jest stoler tylko, dobra. Za tysiąc dwieście. Ej, to auto możemy kupić w sumie, będziemy zbierali, co? Co ty na to?
Kupuję auto. Tylko które?
Yy, nie wiem, a które jest tańsze? Czekaj. trzy tysiące.
Oba ty, tyle samo kosztują.
No nie wiem, a które ładniejsze?
Jak myślicie, widzowie, które lepsze?
Ciekawe. Nie wiem. A na które może by się ludzie bardziej w przyszłości rzucili?
Myślę, że, myślę, że bardziej to tunel do tunelów, ale
No. No to kup co chcesz, nie wiem, kup możesz to kupić.
myślę, że kupię oba, bo
Kup to, a na to nazbieramy po odcinku. O, to będzie dobry pomysł.
na, na pewno tunelowe kupuję teraz.
Dobra.
Nagrywasz?
No, nagrywam cały czas, no.
Dobra.
A więc pokaż, jak kupujesz.
Kupujemy maszynę do eksplorowania tuneli. Kupiliłem ją.
Kupiłeś?
Ultra rare jest. To jest coś fajnego.
O, no to dobrze.
No. I jeszcze kupujmy sobie nowego peta.
A ja sobie kupię tego peta. Ja kupię sobie tego peta.
Ja też.
Też? Dobra, no to uwaga i...
Dobrze, że przygotowałem Ultra Rare. Ej, to jest mega fajne.
Ej, no to patrz, to jest ultra rare, to jest ta tańsze niż tamto.
Za siedemset dolców Ultra Rare.
Dobra, to git. A to jest co? Mamy, aha, to jest to z szansami.
Ty, napra- naprawdę, naprawdę jest nieźle.
Mhm.
Na, na pewno kupię jeszcze dzisiaj, e, albo jutro już raczej, e, skuter śnieżny i pług, to jutro raczej kupię.
No, ale warto też pozbierać, no to wiesz, może coś się kiedyś jeszcze wytradujesz, czy po prostu będziesz miał na przyszłość. To jest też dobre.
Na pewno sobie zostawię pojazdy.
No, no to ty właśnie zbierasz pojazdy, często mówiłeś, no to, to fajnie.
Ale pecik naprawdę jest fajny. No, mam, posiadam wszystkie już chyba. <laughs>
No to fajnie, fajnie. Ale widzowie, w tym momencie y, chciałem wam jeszcze powiedzieć o, o możliwości wysyłania trade'ów. Jest to nowa opcja, nowy, nowa zmiana ogólnie w trade'ach jest, lecz nie pokażę wam teraz niestety tego, bo jest z tym awaria. Wleciał przed chwilą update'ik, no i mają awarię. Cały czas rozpatrują, jak to naprawić, więc no niestety nie uda mi się wam tego pokazać. I zrobię odci- osobny odcinek, jak właśnie się, jak no, wygląda nowa system trade'ów. A więc wyczekujcie tego odcinka, dajcie dzwonka przy subskrypcji, jeżeli, nie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcecie. A w tym odcinku to będzie na tyle. Dzisiaj byłem z Igorem. A więc co? Trzymajcie się do kolejnego odcinka, no i siema.
Słuchajcie widzowie, jeżeli wbijecie pod tym odcineczkiem na przykład dwieście łapeczek w górę, to myślę, że mogę wam oddać takiego motocykla. Co ty myślisz?
No, dla widzów będzie to dobra, ogólnie dobry pomysł, tylko że widzowie musicie postarać, żeby takiego wygrać, bo jak widzicie nagroda jest dosyć spora od Igora, więc no dziękujemy Igorkowi, że nam oczywiście chciał wystąpić w konkursie.
Napisz w komentarzu, chcę wygrać motocykl Igor, a wybiorę jeden komentarz, jeżeli wbijecie próg łapeczek w górę i rozdamy go jednej osobie.
Tak, piszcie widzowie, chcę wygrać motor i piszcie, wtedy napiszecie to, no to macie szansę na wygranie. I wyniki będą w kolejnym odcinku, najprawdopodobniej z tym z trade'ami, a więc oglądajcie tak samo do końca.